Seria Katolickie Podsumowanie Tygodnia ukazuje się dzięki wsparciu finansowemu, które utrzymujemy od naszych widzów. Jeżeli doceniasz naszą pracę, zachęcamy do wsparcia nas poprzez portal Patronite. Link do strony ze wsparciem znajduje się w opisie filmu.
Szczęść Boże!
Witamy Was w kolejnym katolickim podsumowaniu tygodnia.
A w tym tygodniu w podsumowaniu.
Polski Kościół przyjmie i rozszerzy politykę Franciszka
Żydzi opluli benedyktyńskiego opata i obrazili samego Chrystusa.
oraz papież piętnuje środowiska tradycyjne w Kościele.
Zapraszamy do wysłuchania podsumowania.
Polski Kościół przyjmie i rozszerzy politykę duszpasterską Franciszka. 31 stycznia zakończyły się obrady Komisji Duszpasterstwa Konferencji Episkopatu Polski. Jak podaje Katolicka Agencja Informacyjna, głównym tematem spotkania był program duszpasterski na lata 2024-2025. Ma on wejść w życie wraz z pierwszą niedzielą tegorocznego Adwentu. Wbrew pierwotnym zamysłom, tematem przewodnim programu nie będzie wcale synodalność, ale z racji na nadchodzący rok jubileuszowy i propozycję papieża Franciszka, aby odbył się on pod hasłem Pielgrzymi Nadziei, komisja zadecydowała, że program duszpasterski będzie do tego hasła nawiązywał. W tym temacie wypowiedział się ksiądz dr Krystian Piechaczek. W nawiązaniu do proponowanego przez Ojca Świętego hasła tego roku Pielgrzymi Nadziei zajmiemy się właśnie tematem nadziei, nadziei chrześcijańskiej i nadziei dla wszystkich ludzi. Na obecną chwilę próbujemy te najważniejsze wątki wydobyć z papieskich zapowiedzi tego wydarzenia. Jeden z takich wątków koncentruje się wokół pytania, kim mamy być jako świadkowie Chrystusa. Mamy się odznaczać żywą nadzieją, a ta żywa nadzieja czyni nas misjonarzami. Możemy się zastanowić, jak to świadectwo powinno wyglądać na początku XXI wieku. W czasie spotkania pojawiła się też zapowiedź przybliżenia wielu wątków niejako powiązanych z tematem nadziei, między innymi tego, w jaki sposób my, chrześcijanie, moglibyśmy się przyczyniać do budowania klimatu nadziei i zaufania w świecie, jak moglibyśmy pomagać ludziom, nie tylko wierzącym, w odkrywaniu sensu powszechnego braterstwa. Koniec cytatu. Ksiądz Piechaczek zaznaczył także, że w kontekście planowanego programu sygnalizowano również wątki dotyczące bieżącej sytuacji w kraju, jak konieczność przebaczenia i pojednania oraz świadectwa braterstwa wobec ubogich, uchodźców i uciskanych. W nawiązaniu do dokumentu Laudato Si proponowano też tematy związane z troską o wspólny dom i problemem integralnego rozwoju człowieka.
Abstrahując od przykrego faktu, że instytucje polskiego Kościoła zajmują się układaniem odrealnionych strategii ewangelizacyjnych, zamiast przyjmując najprostsze założenia podejmować aktywne próby walki z zagrożeniami społecznymi, które przy bierności Kościoła od dekad niszczą polski naród, pojawia się tutaj również inny problem. Jak widać, komisja przyjęła zeświecczone, pozbawione ewangelicznego ducha znaczenie słowa nadzieja. Obradujący odnoszą je bowiem wprost do wspomnianego przez nich ziemskiego braterstwa. Tymczasem właściwa dla nauki Zbawiciela nadzieja nie kończy się na perspektywie ziemskiej i poza wzywaniem uczniów do czynienia bliźnim dobrze na ziemi, nakazuje również, a nawet przede wszystkim, głosić nadzieję szczęścia wiecznego, jakim jest zbawienie. Chrześcijańska nadzieja, która niesie za sobą prawo do oczekiwania wiecznego szczęścia po śmierci, przysługuje jednak jedynie tym, którzy poddadzą się przykazaniom Bożym, a ta kwestia niestety nie jest już chętnie podejmowana przez duszpasterzy. Z racji wyżej wymienionych powodów możemy spodziewać się, że skuteczność programu duszpasterskiego na lata 2024-2025 będzie nikła, gdyż zgodnie z charakterystyczną dla tendencji modernistycznych narracją po raz kolejny pominiętym będzie głoszenie obiektywnych potrzeb, nawrócenia, odrzucenia grzechu i podejmowania pokuty. W praktyce polski Kościół będzie zatem realizować szkodliwą, materialistyczną politykę duszpasterską papieża Franciszka.
Żydzi opluli benedyktyńskiego opata i obrazili samego Chrystusa. W ostatnią niedzielę, 4 lutego, internet obiegło niezwykle bulwersujące nagranie. W dwuczęściowym wideo możemy zobaczyć, jak grupa młodych, radykalnych wyznawców judaizmu w Jerozolimie podchodzi do ojca Nikodemusa Schnabela, opata niemieckiego opactwa benedyktynów, Zaśnięcia Najświętszej Maryi Panny w tym samym mieście. Na filmie widać i słychać, jak młodzi Żydzi wyzywają ojca Schnabela i wykrzykują obraźliwe hasła wobec samego Pana Jezusa. W drugiej części nagrania widzimy, jak wyznawca judaizmu pluje na opata. W rozmowie z Radiem Watykańskim ojciec Schnabel powiedział, iż dwóch żydowskich radykałów zaatakowało w sobotę jego, ubranego w benedyktyński habit, oraz znajomego, niemieckiego dziennikarza. Opat spokojnie wysłuchał obelg, zignorował atak na jego osobę, odpowiadając jedynie, iż zgłosi sprawę na policję. W poniedziałek łaciński patriarchat Jerozolimy wydał swoje oświadczenie w tej sprawie. Możemy w nim przeczytać między innymi następujące słowa. Patriarchat łaciński potępia niesprowokowany i haniebny atak. Ściganie sprawców takich przestępstw nienawiści jest ważnym środkiem odstraszania i poczucia bezpieczeństwa chrześcijańskich duchownych w Ziemi Świętej, zwłaszcza w Jerozolimie. Koniec cytatu. Sam opat skomentował incydent następującymi słowami.
Wierzę, że nadszedł czas, aby wszyscy ludzie, ponosząc odpowiedzialność we wspólnotach religijnych, przemyśleli sposób, w jaki przekazują wiarę, jaką edukację religijną przekazują i że nie chodzi o tożsamość, nie o rozgraniczanie, nie o budowanie możliwych wrogich obrazów, ale tak naprawdę tylko o ideę reguły Benedykta, że jesteśmy poszukiwaczami Boga i wszyscy nędznymi grzesznikami potrzebującymi Bożego miłosierdzia i że każda istota ludzka jest stworzona na obraz Boga. I jeśli to naprawdę przeniknie serca wierzących, wtedy religia, ten wspaniały projekt poszukiwania Boga, może ponownie rozwinąć swoje pełne piękno, nawet w Jerozolimie. Koniec cytatu. Warto tutaj nadmienić, iż sobotni incydent nie jest odosobnionym przypadkiem. Ataki na chrześcijan i wiarę katolicką w Ziemi Świętej nasiliły się wraz ze zmianą izraelskiego rządu w styczniu 2023 roku. Sam ojciec Schnabel padł ofiarą takiego ataku w lipcu ubiegłego roku, kiedy to kobieta wyznająca judaizm rabiniczny nakazała mu zdjąć krzyż będący częścią jego stroju zakonnego. Przy tej okazji warto nadmienić, iż judaizm rabiniczny nie jest tą samą religią, jaką wyznawali Żydzi w Starym Testamencie. Judaizm biblijny był bowiem zapowiedzią chrześcijaństwa, które stanowi jego całkowite i ostateczne wypełnienie, a stronnictwa żydowskie, które nie chciały przyjąć nauki Chrystusa po zburzeniu świątyni jerozolimskiej w 70 roku po Chrystusie, założyły nową religię w opozycji do wiary chrześcijańskiej. Tą nową religią jest właśnie judaizm rabiniczny, który jest całkowitym zaprzeczeniem chrześcijaństwa. Przypominając fakty historyczne i ukazując kolejny incydent powiązany z wrogością wyznawców judaizmu wobec wiary katolickiej, należy po raz kolejny przypomnieć, iż dialog chrześcijan i wyznawców judaizmu, tak bardzo popularny w kościele posoborowym, zawsze prowadzi na manowce, a sami Żydzi, wbrew obiegowej opinii, nie mogą być nazywani naszymi starszymi braćmi w wierze.
Papież piętnuje tradycyjne środowiska w Kościele. Jak podał portal Deon, w jednym z ostatnich wywiadów papież Franciszek wypowiedział się na temat negatywnego odzewu, z jakim spotkało się wydanie przezeń deklaracji Fiducia Supplicans o błogosławieniu związków nieregularnych, w tym także jednopłciowych. Usiłując przedstawić dokument jako prawowierny, po raz kolejny padły słowa o tym, że zgodnie z duchem dokumentu nie błogosławi się związków, ale osoby. Dalej papież skorzystał z przewrotnego twierdzenia, mówiąc: a grzesznikami jesteśmy wszyscy. Opracowanie listy grzeszników, którzy mogą wejść do kościoła i listy tych grzeszników, którzy nie mogą być w kościele, to nie jest Ewangelia. Koniec cytatu. Powiedział także, że ci, którzy protestują przeciwko dokumentowi, należą do małych ideologicznych grup oraz że ufa, że stopniowo wszyscy dostosują się do ducha deklaracji Fiducia Supplicans dykasterii nauki wiary. Ona chce włączać, a nie dzielić. Zapewnił, że nie obawia się schizmy w kościele i dodał, że zawsze były grupki wyrażające opinie o zabarwieniu schizmatycznym.
Powyższe wypowiedzi papieża są zapewne kolejnymi próbami usprawiedliwienia decyzji o opublikowaniu deklaracji Fiducia Supplicans. O podobnej sytuacji mówiliśmy w podsumowaniu z ubiegłego tygodnia. Kolejne sprostowania, jakie wychodzą z ust papieża Franciszka i jego najbliższego współpracownika, biskupa Fernandeza, odpowiedzialnych za stworzenie i wydanie tego tragicznego dokumentu, są potwierdzeniem, że była to błędna decyzja tak z punktu widzenia katolickiej doktryny, jak też z punktu widzenia praktyki duszpasterskiej. Dokument jedynie podzielił środowisko wiernych katolików na całym świecie, pogłębiając jeszcze bardziej plagę nierozumienia katolickiej nauki o grzeszności związków nieregularnych i znaczeniu błogosławieństwa oraz włożył w ręce wrogich Kościołowi grup ideologicznych nowe argumenty do zwalczania go. Papież Franciszek dalej stara się forsować coraz mniej wiarygodną narrację o rzekomo ewangelicznym duchu Fiducia Supplicans i potencjalnym dobru, jakie może przynieść. Tym razem czyni to atakując środowiska katolików tradycyjnych. Czy jednak nam, tradycyjnym katolikom, mającym wolę stałego okazywania posłuszeństwa Kościołowi rzymskiemu, nie wolno korzystać z synodalnego prawa do oddolnego wyrażania opinii na temat szkodliwości działań papieża? To pytanie pozostawię otwartym.
Przechodzimy do sekcji ogłoszeń. W tym tygodniu na kanale ukaże się jeden film,
Będzie to mój film, ukaże się w piątek i tematem będzie pewien bluźnierczy obraz.
a od przyszłego tygodnia prawdopodobnie wrócimy już do standardowego rozkładu 3 filmów w tygodniu, czyli podsumowanie tygodnia plus 2 filmy regularne. Jeżeli doceniasz naszą pracę, zachęcamy do wspierania nas poprzez portal Patronite, gdyż ta seria ukazuje się dzięki wsparciu, które otrzymujemy od naszych widzów. Możesz też nas wesprzeć pojedynczą wpłatą bez podawania danych przez portal Tipply. Linki do wszystkiego znajdziesz w opisie. Zachęcamy do subskrybowania kanału i śledzenia naszych dalszych aktywności. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę i do następnego odcinka. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!